Halo, halo, dzień dobry. Włączam się do Was, kochani. Mam chwilkę czasu. Nie było mnie jakiś czas. Kochani. Oj, złapałam transmisję, żeby Wam udostępnić i poszedł pogłos. A więc yy, włączę się na chwilkę. Miałam takie a różne problemy życiowe. Może nawet nie problemy, ale, ale doświadczenia gdzieś tam w rodzinie i, i tak nie do końca było mi do, do tego, żeby włączać się, czy może chcieć rozmawiać. Już jeszcze włączę do rozmowy z Zosią Golis na żywo. Tak. Ja momencik, bo ja nie widzę na czacie, jak się coś dzieje, jeszcze tylko w jednej grupie. I już przychodzę do Was. Czy ktoś się za mną ciut stęsknił? Trzy osoby są, ale jeszcze się nie zameldowały. U mnie słoneczko świeci, jak widać, więc zacznę może od przesłania Very Simon, kocham Cię na, na każdy dzień. I dziś mamy ostatni luty. Kochani, jutro już jest pierwszego marca, więc no, numerologiczna trójka miesiąca. Trójka jest kreacją, a więc będzie się pewnie więcej działo. Przeczytam przesłanie yy, Kocham Cię, Very Simon, na dwudziestego ósmego luty. Bez Twojej i mojej wyobraźni nasz związek nie trwałby długo. I zobaczymy, co jeszcze jest z tej książeczce. Odważ się żyć odważnie, ta taka malutka. Wartościami, które oświetlały mą drogę i zarazem dodawały mi odwagi, było iść przez życie z radością. Były dobroć, piękno i prawda. Albert Einstein, tysiąc osiemset dziewięć tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć. A więc, o Jolencja, witaj Joleczko kochana. Witaj, witaj. Oj, Krysiulek, już się meldujecie. Więc Jolcia pierwsza, dla Joli przesłanie na dziś. Codziennie zadawaj sobie pytanie, co mogę dzisiaj zrobić dla swojego zdrowia. To dla ciebie, Jolciu, może to jakaś informacja i dla Krysiulka. Czcij życie, którym jesteś. Bardzo godne przesłanie. I jest Kinga. Witaj, Kingo, miło. Witaj, miło, że jesteś. I dla ciebie. Robię bez robienia i wszystko jest zrobione. To jest dla ciebie. I teraz przeczytam Louise Hay. Dziś o siedemnastej jest spotkanie z Anią Mazurczyk. Jak wiecie, to dla przypomnienia. I dla przypomnienia także, że Wieś, Wiesław Surzyn, którym mamy rozmowy o, o tej żywności, wciąż zapominam tą nazwę. W każdym razie to jest żywienie na poziomie komórkowym, o tak. Tak jak LifeWave ma detoks na poziomie komórkowym, tak tu jest dożywianie na poziomie komórkowym, więc on będzie w czwartek na żywo o szesnastej w Bolesławcu. Kto ma blisko, kto chciałby, to proszę o kontakt do mnie pięćset cztery trzysta osiemdziesiąt dwa pięćset osiemnaście, ja wskażę miejsce, gdzie, gdzie będzie to spotkanie. Miłość wprawia mój świat w ruch. Twoja miłość jest potężna. Traktuję siebie jak kogoś, kto jest głęboko kochany. Wszelkie wydarzenia przychodzą i odchodzą, jednak pośród tej zmienności moja miłość do siebie pozostaje niezmienna. To nie próżność ani zarozumialstwo. Ludzie próżni i zarozumiali noszą w sobie nienawiść do siebie, która kryje się za przeświadczeniem jestem lepszy od ciebie. O, jest i Sylwek, jest i Ela, witajcie, witajcie. I wyciągamy dla Sylwka. Mądrość wypełnia moje myśli. Mądrość prowadzi moje działania. I jest Ela, Eluśka, Ella. I dla Elutki e, przesłanie. Znam odpowiedź na wszystkie moje pytania. Wszystkie rozwiązania są we mnie.
Wiecie, ja kiedyś bardzo mocno się na to buntowałam, że każda odpowiedź jest we mnie. Jest pytanie, jest odpowiedź. Się bardzo na to <laughs> złościłam w dwa tysiące ósmym roku, kiedy tak aktywnie zaczęłam pracować z regresingiem i Basia jak tak mówiła, to mnie to bardzo złościło. Myślę sobie, co ona gada, jak odpowiedź jest we mnie. Ja potrzebowałam po prostu, ale taki etap był, wiedzieć od kogoś tą podpowiedź, nie? Dziś jest, dziś jest tak, że ja też się czasem pytam, bo człowieka, nie, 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 nie tylko duszy czy źródła, dlatego że czasami można być tak zakręconym, że możemy nie widzieć tej właściwej strony i, i później tą drogą. Więc czasami może warto jednak zapytać kogoś tak z boku, żeby powiedział, jak to widzi, bo rady nie. Ja nikomu nigdy nie radzę. Hołduję takiemu powiedzeniu, dobre rady są zwykle za darmo i dlatego warte są swojej ceny, czyli są za darmo. Czyli nie radzimy, możemy, może ktoś się inspirować tym, co robię, mówię, czy ktoś, czy ten, ale rady to wiecie, no radca prawny może jakieś tam prawne rady dawać, ponieważ nikt z nas nie jest w sytuacji drugiego człowieka. A zobaczcie, jak wielu ludzi mówi tak, a ja bym na twoim miejscu zrobił tak. Jak wielu ludzi wie lepiej, co jest dla nas dobre. Macie też tak w życiu takich mądralińskich, który, którzy wam doradzają? Pewnie macie. Lila dobyła do nas. Witaj, Lilu, wyciągam dla ciebie przesłanie. Boski, boski plan mojego życia realizuje się teraz w pełni. A więc to jest, Lilu, dla ciebie. I jeszcze wyciągnę przesłanie wobec tego na nasze spotkanie. Ja nie mam dużo czasu, bo Ania będzie Mazurczyk o siedemnastej, więc muszę przygotować studio, ale jestem jeszcze z wami. Bardzo się cieszę, że, że gdzieś tak mi już sił przybyło i tak się lepiej czuję, że mogę się do was zameldować, bo tak jak mówię, przechodziłam trudne chwile w życiu, zdarzają się takie chwile, i... ale jak wszystko i to przemija, jest takie powiedzenie. Więc co jest na nasze dzisiejsze spotkanie? Co jest dla ciebie naprawdę ważne w życiu? Określ swoje wartości i żyj zgodnie z nimi. I weźmiemy jeszcze jedno przesłanie dla nas, dla nas wszystkich. Chciałam, że się skleiło coś. Nie, jedno jest dobrze.
Z każdym moim oddechem wypełniam się miłością. I wyciągnę jeszcze zieloną karteczkę. O, no, nie, skleiły się trochę i, i nie mogę. Widzę tylko piękno w moim życiu i we wszystkim, co mnie otacza. A więc może zacznijmy od tego, co jest dla ciebie naprawdę ważne w życiu. Witaj, Patrycjo, miło. Ty jeszcze w Chorwacji, czy już w drodze? Wyciągam dla ciebie przesłanie, dzielna kobieto. Świat odzwierciedla to, co potrzebujesz zobaczyć, a nie to, co chcesz zobaczyć. No, widzicie, nad tym przesłaniem Patrycji też chciałabym się chwilę zatrzymać. Zobaczcie, jak wiele razy buntujemy się, że chcielibyśmy co innego, że to nie tak, ja inaczej myślałam, ja inaczej chca-, chciałam zrobić. A świat zewnętrzny jest odzwierciedleniem tego, co jest w nas. Więc jeżeli wkurza cię coś w kimś, przyjrzyj się, czy aby nie ma tego w tobie, nie? Mm. Więc tak samo jest ze Stwórcą. Stwórca nie spełnia chcieństw, spełnia nasze potrzeby, ale trzeba poprosić. Trzeba o to tak w pokorze, nie mylić z takim kajaniem się, ale w pokorze, takim z głębokiego serca, co potrzebuje. Także też bardzo ładne przesłanie. Czy ktoś chciałby napisać, co jest dla was ważne w życiu? Ja chciałam w międzyczasie, póki ktoś napisze, co jest dla was ważne w życiu, chciałam wam przypomnieć, że to jutro mija termin wpłaty na nasz wieczorek taneczny, ponieważ jest drugi, trzeci kwietnia, trzecie integracyjne spotkanie wolnych ludzi w Bolesławcu w hotelu Garden, tym trzygwiazdkowym hotelu, w którym to od siedemnastego września ubiegłego roku odbywają się spotkania, które, które organizujemy. Więc jeżeli ktoś chce przybyć tylko na wykłady, to prelegenci są już częściowo, będzie więcej prelegentów, tylko tych, które mam potwierdzone, to już macie, tematy bardzo ciekawe. Czekam, być może w tym razem no, uda się, bo no Jerzy Zięba gdzieś ciągle jest zajęty, no ma, ma naprawdę dużo tych zajęć, więc trochę trudno, ale może tym razem Ponieważ y, dziś wys-, y, zaprosiłam na nasze spotkanie dwunastego marca, to jest co innego, y, ponieważ powstał sejmik, Miejski Sejmik Bolesławiecki. W pierwotnej wersji miał taki pos-, powstać, ale że <clears throat> Janusz prosił, żebyśmy trzymali się tych okręgów wyborczych, a to Legnica była okręgiem wyborczym, więc czekałam cierpliwie na ten moment, aż to się wszystko, e, poukłada, tak to nazwijmy. No i stało się dwudziestego pierwszego lutego o dwudziestej drugiej trzydzieści dwa na posiedzeniu Krajowej Rady Koordynacyjnej bez sprzeciwu został powołany Sejmik Bolesławiecki, którego, którego otwarcie, jak mogę tak nazwać, oficjalne takie spotkanie odbędzie się dwunastego marca o godzinie szesnastej w naszej siedzibie, naszej sympatycznej siedzibie. Niektórzy z Was może widzieli już filmiki, mamy tak bardzo kameralnie. Także kto z Was chciałby przybyć, to Was zapraszamy. Być może są gdzieś tam z sejmików ludzie, którzy chcieliby przybyć, więc, więc zapraszamy Was także na tą, bo napisałam dziś do Janusza oczywiście zaproszenie, ponieważ jesteśmy jakby takim drugim pokoleniem dzieci, tak mi się to pokazało, bo dzieci sejmikowych mam na myśli, no bo pierwotne są te sejmiki czterdzieści jeden okręgów, a te podsejmiki, no to są, tak mi się <laughs> skojarzyło, wiecie, no takie mam skojarzenie, że jakby jesteśmy, jak dzieci są, nie? Rodzice, dzieci, wnuki, no to jesteśmy taką już jakby kolejną generacją, jako pierwsi w Polsce. Oczywiście mamy tego typu sejmik, być może powstaną też inne, mniejsze. Mieliśmy już właśnie spotkanie też stowarzyszenia, bo założyliśmy robocze i wiecie, jakoś w takiej małej grupie zupełnie inaczej się pracuje. Jest rzucone hasło, że potrzebne są pieniądze, bo musimy zapłacić przecież za, za czynsz w tym pomieszczeniu. No to ludzie wpłacają na przykład składki za pół roku z góry, bo składka jest w wysokości to i, i dziesięć złotych, nie? Więc ludzie, ja mówię o stowarzyszeniu ludzi tych składek, nie? Bo my będziemy się mieścić w jednej siedzibie póki co i koszty utrzymania będziemy dzielić na pół, bo, bo żeby, żeby było zapłacone na czas, prawda? Więc bez problemu ludzie płacą w przód z góry składki za pół roku, Ania zapłaciła za rok z góry, nie? Żeby, żeby było na ten czynsz, więc w takiej małej grupie ludzi zdecydowanie łatwiej jest się dogadać.
Im więcej ludzi, zresztą na pewno wiecie to z życia, że im więcej ludzi, tym więcej problemów. Czy ktoś by napisał y, y, o tym, co jest dla ciebie naprawdę ważne w życiu? Określ swoje wartości i żyj zgodnie z nimi. Dla mnie na przykład wartością jest moje zdrowie. Dla mnie. Dlatego robię wszystko, żeby profilaktycznie, jak wiecie, tą technologię dwudziestego pierwszego wieku zaczęłam używać, oczywiście ją używam. Później organizm zawołał o tą żywność na poziomie komórkowym. Ja nawet nie wiedziałam, że taka jest po prostu. Wiesiek był u nas na dwóch spotkaniach, robił wykłady i jakoś nie miałam się czasu temu przysłuchać. Ale później jednak jak, jak jest potrzeba, to, to i jest, nie? Ten Wiesiek, mówię o tym, on w piątek będzie o osiemnastej, też z nim spotkanie na żywo, trzecia część, że będzie o tej żywności właśnie, bardzo ciekawą ma wiedzę. I Ania Mazurczyk, jak będzie o siedemnastej, też y, zamówiłam sobie u niej właśnie ten sok z trawy i tą chlorellę. No jest to rzeczywiście energetyczne, bo jest to rzeczywiście czyste i czuć wyraźnie, wiecie, takie oczyszczanie i podnoszenie tej energii. Ja napisałam w naszej grupie, w której jest Patrycja, że po prostu zadzwoniłam do koleżanki Mireczki Ratyńskiej, kochanej szamanki, która była ze mną na warsztatach z Anią i Markiem Taran w Łazach. No i mówię tak, co tam u mnie i tak dalej, mówię, że to używam i że tak gdzieś żywiej, a ona mówi, to czuć w twoim głosie, że tak jest, także nie, a to jest osoba, która też jest widząca, nie, jakby nie, nie tylko y, przez telefon, ale ogólnie. Także to, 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 to dla mnie jest wartością. Wartością dla mnie jest też szacunek. Wartością dla mnie jest punktualność. Wartością dla mnie jest odpowiedzialność, dotrzymywanie słowa. Jeżeli powiem A, to powiem B. Podpowiedzcie, jakie, jak mamy jeszcze chwilkę wartości wy, jakie macie. Czy ktoś by chciał napisać, jakie ma wartości? Ja y, miałam też, kochani, pojechać na, jak ktoś zna Jaworowy Dom, tam odbywają się przecudowne warsztaty róż-, również. Patrycja pisze miłość, brawo, brawo, super, super.
Jest taki piękny jaworowy dom Agnieszki Garstka, Sitarz, z Maciejem Sitarz i oni byli, są jeszcze na Hawajach i mieli przyjechać prosto z Hawajów i zrobić od jutra detoks sokowy z takich świeżych owoców. No ale tak się stało, że utknęli na tych Hawajach i będzie opóźnienie. To też jestem. Jestem, bo miałam wyjechać od pierwszego do szóstego, zrobić sobie taki, taki wiecie, reset taki, bo dużo się dzieje i, i, i Krajowa Rada, i koordynatorzy, i tu nasz sejmik, i tu naprawdę mam dużo pracy, ale, ale y, jeszcze ogarniam. Krysia pisze, fakt, zdrowie, bo pod, to podstawa, szczególnie teraz. Teraz ważne jest dla mnie to, aby to, co robię, było robione z sercem. No właśnie, tak, żeby to było robione z poziomu serca i z taką wartością dla mnie jest też uczciwość, nie? Uczciwość też taka przyjazność, życzliwość. To są dla mnie wartości i, i myślę, że udaje mi się te wartości wdrażać w życie i zgodnie z nimi żyć. Wiecie, czasami w życiu bywa tak, że, że nie z każdym się tak udaje. Na pewno macie też takie osoby, z którymi no jakoś, nawet nie z waszej strony, ze strony na przykład tych innych osób, nawet bliskich rodziny, nie zawsze jest po drodze. Zgadza się, macie coś takiego? Więc wiecie, czasami nawet jak serce to otworzysz, to no to ta druga osoba po prostu tego nie przyjmuje i ma do tego prawo. Czyli na pewno nauczyłam się ważnej rzeczy na tej mojej drodze, że jeżeli ktoś nie chce, ja teraz już nie płaczę, nie przeżywam tego. Wiecie, nie, nie pytam dlaczego. Nie. Nie, to nie, jest okej. Może nie czas, nawet jak jest to ktoś bliski. I powiem wam, że dużo lżej się żyje, dużo łatwiej, dużo prościej. Jeżeli się zgadzamy na coś, nie? Czyli coś nas spotyka, coś nas dotyka, a my dajemy tego, temu zgodę, że to tak jest, nie?
Także ja będę pomału się zbierać, kochani, ponieważ szykować muszę dla Ani Mazurczyk studio, bo o siedemnastej jest spotkanie. I y, zapraszam Was na to trzecie integracyjne spotkanie do Bolesławca. Tam jeszcze chyba trzy miejsca są w hotelu na zabawę, bo osoby, które już były, no to one wiedzą. Sylwek był i wie to, to jak jest u nas, także szykują się oczywiście. Ela pisze, ja również tak podchodzę do tych spraw. No właśnie. Ela pisze, dziękuję bardzo. Ja Wam również bardzo dziękuję, że mogłam Wam trochę tu poczytać dobrych rzeczy, pozytywnych, powiedzieć ciekawych rzeczy, że, że dzieje się. Mm, jeszcze tylko chciałam dodać, bo dzisiaj miałam te gimnastyki i wiecie, na pewno zwróciliście już uwagę, że tematu szczypania już nie ma. Teraz temat jest, wiecie jaki. Ludzie tym tak bardzo żyją, że aż trudno było w tym jacuzzi wysiedzieć, jak jeden do drugiego mówi, jak bardzo żyje tym, opluwając władcę Rosji. I, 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 i tak naprawdę, wiecie, że ludzie... O, Kasia, witam! Witaj, Kasiu, wyciągnę przesłanie dla ciebie jeszcze zdążę. Jakie to dla naszej Kasieńki? Kasia była z Igorem u nas prelegentami na drugim spotkaniu integracyjnym Wolnych Ludzi, które odbyło się dwunastego lutego. Także mówili o, o cudownym temacie w związku partnerskim, o tych pierwiastkach, jak to się ma, a mi się udało trochę, ponieważ siedzieliśmy naprzeciwko, trochę więcej usłyszeć ciekawych rzeczy. Dziękuję, Kasiu, że byliście. I dla Ciebie pozytywne nastawienie jest małą różnicą, która powoduje dużą różnicę. No, Kasia uśmiechnięta od ucha do ucha, pozytywnie nastawiona. Myślę, że na kolejnym spotkaniu, które będzie trzydziestego trzydziestego pierwszego lipca, będziecie, Kasieńko, z nami. Kasia pisze, było cudownie, mamy nadzieję być znów w Bolesławcu. To cieszę się bardzo, cieszę się bardzo, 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 bo rzeczywiście, no w lipcu Kasia pisze, że będą o tak, bo bardzo mm, ciekawe mają te wykłady i to, co robią w swoim życiu. Zapisujemy się, znaczy już mamy kolejkę na lipiec, bo chcę Wam powiedzieć, że na kwiecień już też ludzie popłacali pieniądze, żeby mieć pewność, że będzie dla nich miejsce, bo w lutym już czwartego niestety listę musiałam zamknąć, bo, bo nie dałabym rady. Dorotka moja zdążyła. Ja muszę Ani już szykować studio Mazurczyk, ale dla Ciebie, Dorociu. Wszystko, co Cię spotyka, w ostatecznym rezultacie służy Twemu dobru.
Dorotka, trzymaj się, słonko, do jutra. Kochani, ja lecę szykować Ani Mazurczyk Studio. Dziękuję, że byliście ze mną i do następnego razu. Pa, pa.